Hojka, hojka, zieleni się trąbka, zieleni się trąbka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka. Przyszedł ku nim anioł i tak im powiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział. Uni się go zlękli, na kolana klękli, wszystkie łyżki i ważyszki wypadły im z ręki, wszystkie łyżki i ważyszki wypadły im z ręki.
Bardzo serdecznie witam w naszym sanktuarium Matki Bożej Sulisławskiej w Sulisławicach. To jest coś wyjątkowego, ponieważ po raz pierwszy otwieramy i pokazujemy nie tylko parafianom, ale pielgrzymom i gościom, którzy przybywają, żywą szopkę. Budowaliśmy ją prawie trzy tygodnie. Jest to miejsce dość wyjątkowe, ponieważ ludzie, którzy przychodzą nie tylko pokłonić się Matce Bożej Bolesnej, ale i zobaczyć też to, co dzieje się właśnie tutaj przed naszym sanktuarium. Żywe postaci, młodzież z naszej parafii wcieliła się w rolę świętego Józefa i Najświętszej Maryi. Ale co ciekawe, obok również powstała żywa szopa. Żywa szopa, ponieważ wiele osób, nie tylko z naszej parafii, ale z wielu innych parafii, dostarczyło nam zwierzęta, które dzisiaj możemy zobaczyć i oglądać. Są to zwierzęta bardzo lubiane, ponieważ są to kuce, są to również osły, są to baranki, są to owieczki, są to łabędzie, są to kaczki, są również przepiórki, papugi, są również koziołki. Kochani, to jest coś wyjątkowego, ponieważ gromadzimy się w tym miejscu i chcemy, aby każdy mógł pokłonić się Jezusowi Nowonarodzonemu, który jest również bardzo mocno akcentowany nie tylko w naszym sanktuarium, w naszej parafii, ale wszędzie dzisiaj w całym świecie mówi się o tym, żeby przyjść, pokłonić się, zobaczyć Jezusa Chrystusa, który rodzi się, który przychodzi pełen miłości, aby obdarzać nas wszelkimi łaskami, darami. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam i cieszę się, że było tyle wielu pomocnych ludzi.
Chcieli, przyszli, zaoferowali się. Jestem im bardzo wdzięczny, dlatego zapraszam, a przy okazji jeszcze do tego gorąca herbata ze wspaniałym cynamonowym ciastkiem. To wszystko na chwałę tego wielkiego wydarzenia, które rozpoczynęło się dzisiaj. Chrystus narodził się. Prawdziwa miłość, prawdziwe szczęście. Chciejmy się tym wszystkim dzielić również w naszych rodzinach. Dziękuję bardzo.
Wypadły im z ręki, jak się dowiedzieli, i z darami do Betlejem się z tym pobieżeli, i z darami do Betlejem się z tym pobieżeli.